To cześć, Mario. Wiesz, ostatnio nie opuszcza mnie pewna myśl. Dlaczego tak wielu naszych rówieśników czuje się samotnych, nawet gdy wokół jest tyle możliwości, żeby znaleźć sobie partnera? Jak myślisz, w czym tkwi problem?
Cześć, Aleksandrze. Wiesz, też dużo o tym myślałam. Wydaje mi się, że problem polega na tym, że ciągle szukamy czegoś więcej, zamiast doceniać to, co mamy przed sobą. To dotyczy także ludzi wokół nas. Cały czas myślimy, a co jeśli jest ktoś lepszy?
Tak, też to zauważyłem. Ale czy nie wydaje ci się, że chodzi także o to, że boimy się być wrażliwymi? Bo żeby kogoś naprawdę wpuścić do swojego życia, trzeba zdjąć maskę, którą nosimy na co dzień. I to przeraża.
To naprawdę przerażające. Media społecznościowe nauczyły nas pokazywać tylko najlepsze momenty naszego życia, a kiedy przychodzi czas na bycie prawdziwym, gubimy się. Boimy się, że nas nie zrozumieją albo że nie spełnimy czyichś oczekiwań.
Wydaje mi się, że chodzi też o to, że chcemy natychmiastowego rezultatu. Jeśli związek nie idzie idealnie od samego początku, wielu po prostu się wycofuje, myśląc, że znajdą kogoś innego, z kim wszystko będzie łatwe. Ale prawdziwa bliskość wymaga czasu i wysiłku.
Tak, masz rację. Łatwo ulec pokusie idealizowanych obrazów, które nam się narzuca. Ale prawdziwe relacje to nie kwestia idealności, tylko wspólnej pracy, akceptowania siebie nawzajem ze wszystkimi wadami. Jak myślisz, co można zmienić, żeby więcej ludzi to zrozumiało?
Chyba warto zacząć od małych rzeczy. Wyłączyć telefon na godzinę lub dwie i po prostu porozmawiać z kimś, kto jest ci bliski. Słuchać nie po to, żeby odpowiedzieć, ale żeby zrozumieć. Może warto przestać czekać, aż ktoś zrobi pierwszy krok i spróbować zrobić go samemu.
Zgadza się. Czasami trzeba po prostu odważyć się na otwartą rozmowę, bez lęku przed odrzuceniem. Wszyscy przecież szukamy tego samego, bliskości i zrozumienia. Może jeśli będziemy bardziej szczerzy i otwarci, to samotnych będzie mniej?
Też tak myślę. I wiesz, no wierzę, że nasze pokolenie może przemyśleć wiele spraw, jeśli zacznie rozmawiać nie przez ekrany, ale twarzą w twarz. To trudne, ale warto.
Absolutnie się zgadzam. Spróbujmy. Rozmawiajcie więcej, doceniajcie ludzi wokół was i może wtedy samotność przestanie być tak powszechna.
Dziękuję, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że ta rozmowa pomogła Wam spojrzeć na problem z innej perspektywy. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia, przyjaciele. Dbajcie o siebie i nie bójcie się być prawdziwymi.